Siemanko, w kolejnym odcinku. W pierwszym, bo z tego będę nagrywać. Teraz. I to nie jest takie zwykłe Transformice. To się nazywa godowmice.biz, ale można napisać Transformice spacja 2. Ja już dawno mam konto na tym Transformice dwójce. I będziemy już się logować. I dobrze, zaczynamy. <laughs> Ja uwielbiam już tą grę, jest lepsza. A ja o tak wyglądam. Pokażę wam coś. Tylko pójdę na survival, bo tam najlepiej. I zobaczycie sklep. Jak się zalogujecie, to zobaczycie coś. Aż tyle więcej będzie serków i truskawek, bo ja trochę wydałam. No nie będę mówić, że trochę tylko wydałam. Tak, wydałam. Hej! Napisałam do mojej koleżanki hej i no nie no. A już chciałam wybrać koncert. To jest super gra właśnie. Możecie kupić co chcecie. Ja sobie tak fajnie ubrałam, bo lubię taki strój. Dobra. Wiesz co? Tak. Czekamy, aż odpowie. Chyba nie ma czasu. I będę nagrywała właśnie takie odcinki teraz. Na razie. Tak.
Weź odpisz, odpisz. Czekajcie, zaraz wracam. Odpisz, please. Pozdrawiam, napiszę im.
No nie, ja mówię, kiedy w przedszkole będzie miała 10 godzin przerwy przymusowe do siedzenia przed telewizorem i komórką.
I ciekawe, co odpiszą po moim robieniu.
Ani do komórki. Jakie obowiązki ma Nadia? Najpierw posprzątać po sobie. Oczywiście sama się ubierać, myć, no to sprzątanie.
A zresztą pokażę wam moje stroje. O takie. Są najlepsze dla mnie. Ale mi się najbardziej podoba ten biały. Ten, co mam teraz na sobie. Tu. To jest super, bo można futerka kupować. Ja już to kupiłam. O lol. Dziwnie. I jeśli wam się podobał ten filmik, zostawcie łapkę w górę i zostawcie komentarze. Ale to nie znaczy, że już kończę. Tak dla przypomnienia, przypomnę wam przed końcem odcinka. No szybciej.
Wiem, że rozmawiałaś z przedszkola na temat tego ćwiczenia ręki przy szlaczkach. Jaka jest ich opinia?
Dobra, już gramy, gram, gram, gram. Bo ja już dwie mapki nie gram.
Trzeba pracować. Każde dziecko w tym przedszkolu musi dodatkowo odrabiać specjalnie. Nie, każde dziecko, które ma właśnie takie trudności. Że na przykład powinni napisać jego
Odpowiedz. O nie, no odpowiedz. Znajomi. Proszę, odpowiedz. Czekajcie, zaraz wracam. Tak. Nie lubię takiego, jak się wyłącza samo. O nie, no panda. Panda. Dowata A.
No. Taka panda. <laughs> Nie mam. Nie mam. Proszę, jesteś na odcinku. Jesteś na odcinku. Ja zginęłam. Tak.